Siemano widzowie! Zobaczycie, co zbudowałem sam. Sam, tak. Ja sam zbudowałem coś i to jest przepiękne. Ocencie to w komentarzu. Zaraz to zobaczycie. Zbudowałem to sam. Zainspirowałem się jedną z, z budowli w, na jednym z filmów youtubera Poskładanny. Polecam. Ogólnie e, mam kanał z mamą, którym, na którym się inspiruję, ale to kiedy indziej. No i co? Słuchajcie. Inspirowałem się budowlą właśnie tego youtubera i to mogę powiedzieć, że jest bar. Taki super bar. Niestety jeszcze nie ma tam ludzików, no bo gdzieś mi się zgubiły. Ale same scenki nie są w tym ważne. Tylko po prostu sam wygląd tego baru. Oszalejecie po prostu. Uwaga, uwaga, tutaj się pojawia e, cień powoli. Z, e, zaraz zobaczycie. Uwaga, uwaga. Uwaga, coraz większy cień. Eee, boję się cienia. Nie no, żartuję. Kawałek już tutaj jest. Ciekawe, co to. I uwaga, uwaga, jest! Zestaw, który sam zrobiłem. Jak wid- tutaj jest zmodyfikowana figurka takiego jak tutaj jest ten kawałek, oprócz tej rączki i główki, jest z, jest z jednego z zestawów Lego Jurassic World z takim autem i dinozaurem. Jakby jeden z nowszych zestawów. Tutaj jest kawałek tego ze Star Warsów ziomka jakiegoś, a tutaj po prostu zielona ręka, że po prostu stracił pewnie w jakiejś bitwie. Tutaj on jest jak Indiana Jones, poszukiwaczem czegoś i chce mieć i szuka kompana w tym barze. Tutaj słuchajcie, użyłem o takiej techniki. Słuchajcie, części, które tak przyczepiają ściany. Parę razy mi się to rozwaliło, ale zawsze wracało do tego samego stanu. Tutaj na podłodze są te. Tutaj na podłodze są sztabki czarne, co po prostu <laughs> wygląda jak cegły. I tutaj na przykład jest taki jakby mech. O.
Poczekajcie, widzowie. O, mech jest. Tutaj też, tutaj są wędy. Pum, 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 pum. Podejrzane trochę. Tutaj też jest mech, a tutaj po prostu parę takich kamieni wystających. A tutaj jest półeczka, która jest zrobiona z niepełnej skrzyni. Tutaj jest takie do picia. Tutaj woda rozlana. No i no, tak to się prezentuje. Jakby ktoś się ciekawił, jak to wygląda z tyłu, to proszę, nawet tutaj zadbałem trochę o detale. Ale no, tak to wygląda. Słuchajcie, jeśli chcecie więcej moich budowli z Lego, to napiszcie w komentarzu, no bo po prostu jestem ciekawy, jak ta seria z Lego się rozwinie. Oczywiście będą nadal gry na kanale, tylko po prostu nie mam czasu za dużo robić teraz gier, no bo wiecie, Sylwester, święta, moje urodziny i tak dalej. Więc widzowie, napiszcie w komentarzu, jak ta budowla wam się podoba. Jeszcze tutaj jest deseczka. Wow, tutaj są rzeczy, o których ja zapomniałem. Zbudowałem to kilka miesięcy temu, zapomniałem zupełnie o tym i znalazłem to teraz w pudełku Lego. Więc co, widzowie? Dajcie łapkę w górę, jeśli podoba wam się ta budowa, budowla i napiszcie w komentarzu, co mógłbym w niej zmienić. To wtedy spróbuję zrobić kopię tego i po prostu zrobić zmiany, no bo to musi zostać w oryginale, strasznie mi się podoba. Więc co, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, yy, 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 co wam się podobało najbardziej z tej budowli i co, papa, widzimy się w kolejnym odcinku.